Zamontuję jeszcze jedno stanowisko. To wystarczy, nie będą się siły rozkładać na nie, ok?
Tak.
Poza tym ja chciałem tak, zrobiłem tu specjalnie, żeby nie było tego widać.
Tak. Trzeba być bardzo grzeczny i dobrze się zabezpieczyć.
Ale wy już popsuliście wszystko.
No. My tu nie przyszliśmy na jakieś majonezy. Nie ciągnij, Rafał. To mamy zjazd właśnie. Następuje zejście do jaskini imieninowej. Pierwszym korytarzem od wlotu. Jest dosyć ciasno na początku. Jak tam, panie Rafale?
No na razie jest w porządku, tylko muszę tu wyczaić.
Co się dzieje?
O właśnie, tu się robi luf.
Aha.
To jest takie 3 metry, 4 metry ześlizgnięcia i potem robi się luf.
Jesteśmy w imieninówce, w dalszej jej fragmencie.
Tak. Te odnogi, które każdy z nas zjechał sobie osobno, okazało się, że się łączą.
Tak, bo to były takie osobne korytarze.
I mamy dalej pewnego rodzaju, tam widzę lufcik, także zaraz trzeba będzie się zastanowić nad jednak tym stanowiskiem.
Tutaj stoję na takim stanowisku, mam nad głową właśnie.
Tak, ale zobaczymy. To w takim wypadku czerwoną linę przerzucimy. W każdym razie bardzo ładne tu są nacieki.
No! Dobra, już daję luz, poczekaj. Aha, no nie, to trzeba wziąć, bo można gruchnąć. Bo co, chodnik tam jest dalej.
Tak, i to taki ładny, wiesz, typowo wodny, wypłukany przez wodę, taki krasowy typowo.
Aha, wodę. Aha, no to ten. Imieninówka naprawdę robi wrażenie. Jest to druga największa jaskinia w Górach Kaczawskich. Pierwsza jest Szczelina Wojcieszowska, około 400 metrów, a ta jest druga, z tych, co się zachowały.
Z tym, że ta jest dużo łatwiej dostępna.
Ta jest łatwiej dostępna. Szczelina Wojcieszowska jest trudniejsza technicznie.
Weź tą końcówkę liny, jak możesz.
Już za chwilkę. Czekamy na Szymona, na trzeciego uczestnika ekspedycji, który właśnie zjeżdża w otchłań. I zaraz się tutaj pojawi. Jak się pojawi, to będziemy rozmawiali.
Zamknąłeś klapę?
Nie.
No, już trzeba było zamknąć.
Nie, tam niepotrzebnie. Dobra.
Chcecie żuka?
Nie, no właśnie zeszedł Szymon też do środka tutaj do nas. Jak Szymon było? Zjazd?
Było dobrze. Mamy tutaj domownika jaskini.
A będzie jeszcze lepiej. Aha. Szymon, jak myślisz, co to jest za gatunek?
Najprawdopodobniej jest to nietoperz z rodziny mroczków, ale pewności
Aha.
Ale ręki sobie obciąć nie dasz.
nie dam.
Bardzo piękny, dajemy mu spokój, nie budzimy, nie dotykamy, żeby sobie chłopina przenocował przez okres zimowy.
Przezimował, szczerze można powiedzieć.
Tak.
Dobra, panowie.
Będziemy szli dalej, ale bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny ssak.
Robimy sobie stanowisko i zjedziemy na dół. Z drugiej liny. Także zobaczymy, co będzie niżej.
Właśnie. Niżej myślę, że będzie bardzo dobrze. Tu mamy taki piękny...
Stara zachowywać. Bo słuchaj, a czerwonej liny nie wzięliśmy ze sobą, nie?
Nie, czerwona lina została na górze.
No to ja.
Działa na tym. Mamy tutaj piękną wnękę. Przeszliśmy przez ten przecisk. Za chwilę tutaj będzie przechodził Szymon. I tutaj mamy kontynuację jaskini do góry. Szymon właśnie zbliża się przechodzi przez przecisk. Tu mamy przejście przez przecisk. Ale chwilowe. I jak widzimy właśnie bardzo ładna ta praca się tu zaczyna.
Elegancko. Fiu, fiu.
Dobra, idę kawałek.
Dobra, no to leć, Rafał.
Ale niezłe.
Tylko idę powoli.
Dobra, no a kto ci każe zachodzić?
Daj tą latarkę.
Masz latarę. Aktualnie jestem na takim przepięciu, znajduje się, które tam wyżej właśnie prowadzi. I zaraz będę schodził w dół. Do dna jest około 20 metrów, także trzeba będzie zjechać na linię. Koledzy poszli właśnie po trzecią linę, dlatego że brakło nam jej tutaj. Muszę po prostu w tym wypadku czekać, aż dostarczą mi tutaj sprzęt. Takie życie.
Jestem już blisko dna jaskini Imieninowej. Tu mamy takie piękne, jak widzimy, wykwity. I popatrzmy, jakie nawisy. Ślisko. Zobaczmy, jak to ładnie wygląda. A tutaj też mam takie kaskadki. O, proszę. Pięknie. I tutaj taki wyżej też. Bardzo ładnie. To takie, o. Piękne rzeczy są tutaj. Taka kapliczka się tu wytworzyła, jak gdyby. Odpiąłem się na chwilę z liny. Tu mamy też, zobaczmy, wytwarzają się jak gdyby takie guzy. Popatrzmy tu jeszcze sobie na piękne nacieki, formy. I muszę wracać, ponieważ czas płynie, a jest pora jesienna i szybko się ściemnia. Jest już godzina około 17 i niestety jesienną porą robi się ciemno. I dlatego my po prostu wychodzimy teraz jak krety z tej jaskini. Rafał asekuruje Szymona, który właśnie pnie się ostatni odcinek do góry. I
Uważaj, to jest końcówka taka trudniejsza.
wychodzi z obiektu na zewnątrz.
Ja nie. Końcóweczka jest, Szymon, już spokojnie.
Tak. Trzeba się tu nieźle napierdzielić, żeby wyjść pod górę. Ale jest bardzo fajnie.